Pierwsze dywany pochodzą prawdopodobnie ze środkowej Azji, z drugiego, trzeciego wieku przed naszą erą. Były oczywiście robione ręcznie. No i wykorzystywane były tak naprawdę jako miejsce do jedzenia, do rozmów, nawet do modlitw. To było tak naprawdę miejsce życia codziennego. Łatwe te dywany były do zwinięcia, no i do przemieszczania się. No życie koczownicze tak właśnie wyglądało. W salonie Arte możliwości dywanowych mamy bardzo dużo, ale przede wszystkim chciałabym się skupić na wykładzinie. Czy wyobrażacie sobie coś bardziej milszego niż położenie się na mięciutkiej wykładzinie e, przed kominkiem, z książką, a może z laptopem? Wybór należy do Was. Tego typu rozwiązania, jakie widzicie tutaj, e, bardzo mięsiste, mniej mięsiste, sprawią, że będziecie się czuć na takiej przestrzeni bardzo dobrze. Ale co najważniejsze, tego typu wykładziny wbrew ogólnemu mniemaniu są tak naprawdę odporne na y, kurz. Albo inaczej, one są tak skonstruowane, że pochłaniają wszystkie cząsteczki kurzu i nie wypuszczają ich z powrotem. To oznacza, że de facto podłoga na przykład drewniana albo podłoga lame, lamelowana czy podłoga z płytek może się okazać dużo większym wrogiem dla osób, które cierpią na alergię i na astmę, niż tego typu wykładziny, pomijając przyjazność w ich dotyku, która jest bardzo istotna. Także ja dementuję te wszystkie e, informacje na temat tego, że wykładzina powoduje, że w naszym wnętrzu e, jest dużo kurzu. Wręcz przeciwnie. Ona ma taką budowę trzy D, że łapie te wszystkie kurze i trzyma je. Oczywiście trzeba odkurzać, e, trzeba wietrzyć nasze pomieszczenia. Wykładzina jest e, pięknym rozwiązaniem, ale jeżeli mamy piękne podłogi, to być może chcemy je uzupełnić na przykład dywanami. W salonie Arte możliwości wzorniczych i materiałowych też jest bardzo dużo. Mamy dywany robione z wiskozy.
Bardzo ciekawy jest to materiał, ponieważ sprawia, że te dywany zmieniają co nieco swój wygląd w zależności od światła, w jakim je oglądamy. Oczywiście, jak wspomniałam wcześniej, producenci nasi pierwsi robili dywany ręcznie i były to dywany wełniane, których również w salonie Arte możecie znaleźć duży wybór. Wzorniczo no pełne szaleństwo, kolorystycznie również, ale pamiętajcie o tym, warto zwrócić uwagę nie tylko na wzór, ale właśnie materiał, z jakiego wykonany jest dywan, bo dla tych, którzy boją się alergii i mają takich domowników, to wykładzina okaże się świetnym i jedynym słusznym rozwiązaniem.